Filmik, tak?
Tak.
Dobra.
Krzysztof Panek wspina się właśnie free solo na drogę czwórkową w Dolinie Kobylańskiej. Zamierza wejść i zejść bez liny. Jak na razie pokonał pierwszy kruks i podąża do góry.
Ale tu wiatr. Bardzo dobrze.
Kamil? Trzymasz dla jaj tą linę?
Mm.
Żebyś ściągnął to.
Co?
Trzyma za tą linę. Dlaczego może to zacznie ściągać?
O Boże, nie ogarniam, o co chodzi.
Już po to się odpiąłem, nie? Przechuj.
Sorry.
Wiesz, jak to się u mnie mówisz? Zajebałeś się mułem.
Ja tę różóweczkę jadłem.
Gość się zajebał mułem.
Lina!
Nie ma liny, przecież jest weksel wpięta.
Ale leci.
Nie no, nie zleci przecież.
Gościa na kursie uczyli, zostaw go.
Leci kurwa.
No jak leci? No co ty gadasz?
To stań tu i dostań ją.
Nie no!
Co? Ała.
Pierwszą bezpieczną zostaw, no.
Mówił, że lina.
Dobra, kurwa.
I sam sobie ją przypierdoli, to jest najlepsze.
No ale byłem gotowy na to.
Uwaga, lina, lina w weksach. Jeszcze sobie zajebał.
Byłem gotowy na to.
Nie, zostaw, czemu co ty robisz?
Czekaj, zapomniałem, kurwa, jak już się chłopie rok na to nie
Super, Krzysiu wszedł.
Ale on coś odmierza w ogóle, tak?
Teraz pan kominiarz sprawdza drogę.
Ale też to
Jak ty sam kojarzysz?
Um, hmm, ciężko powiedzieć, co jeszcze tam robi, ale na pewno powie, jak zejdzie.
Co ty gadasz? To masz.
Czy było trudno, czy było bardzo prosto.
Ja pamiętasz, jak w pięki spinasz?
I ta.
Właśnie przymierza się do schodzenia.
No nie, ale to krzyż jestem.
Nie, to nie było pytanie ironiczne, tak szczerze. To po prostu pytam tutaj, gdzie się, gdzie się kurde nie spamiętasz takich tylu rzeczy.
Wiem, wiem. Wiem, wiem, to ten, spokojnie.
A głupio by było źle wpiąć?
Te Baltazar w ogóle na Kinterze ostatnio mega mocne próby pod osiem A.
No.
osiem A plus w ogóle.
Co ty gadasz?
No filmiki.
No to grubo.
Ale to jest na takim limicie u mnie aktualnie, że robię jeden ruch, robię drugi ruch i trzeci spadam.
Powiem ci, że dziwne uczucie tak nie mieć nic, nic kurde, ani lina, ani uprzęży.
I nie, nie zrobię więcej niż trzy ruchy. Tam pod rząd. Niezależnie z którego miejsca zacznę, nie
Lek
Patrzyłeś
zrobię więcej niż trzy
Aha,
na to?
ruchy.
lekko?
okej.
A patrzyłeś na to bez mapy?
Co?
Lekko tam?
Pierwszy?
Każdy to robi na maczu.
Bez tej uprzęży
Znaczy pierwszy macz, potem to
Ale no, nawet jest
ekspresów?
robię po dwa chwyty.
stary hak, zauważyłem.
Tak.
No dobra.
Taki wbity, no.
To już. Ej, dobra, czekaj, kurwa, jak się wydało z mapy?
Odwróć się przodem do mnie, żebym widział, co robisz.
No.
Przyciągasz i idziesz dokładnie tak, jak idzie lina, czyli najpierw od dołu.
No wiem, wiem, ale...
Nie, no ty.
No, no to luz. Właśnie wcześniej się odwróciłem i miałem takiego kurwa mindfucka.
Po prawej, po prawej przełóż.
Prawej?
Po, nie, nie, po prawej jeszcze. Od prawej strony w tą dziurę.
No i przecież to idzie tędy. No i tu.
No, no. O, tu.
No to tak, właśnie sobie tylko tu.
No nie, no i włożyłeś znowu po lewej. Będzie krzywa wtedy.
No i chuj w to.
Od, nie, od tej samej strony, tylko jak masz tą żyłę, która zakręca, to na prawo od niej.
Idź od dołu? Tu?
Dobra, no, no, pociągnij. I jak wkładasz, to nie, i kawałek po prawej. Nie, po prawej. Dobra, kurwa, chodź tu.
To gdzie uramy, kurwa?
Chodź tu. Tu ją włóż.
Tu?
Tak!
Co tu? Ale dobra, ten.
No tu, no, <laughs> kurwa, no mówię ci, że tu.
Bez sensu. Teraz.
No i po prawej, znowu, kurwa, krzyżujesz ją, no.
Tu?
No. Dobrze włożyłeś, tylko znowu po drugiej stronie żyły. Nie po tej stronie, tylko przesuń. O, właśnie. Nie, i zaciągnąłeś znowu, kurwa, też tak, że się skrzyżuje, no przegoń.
Co? Nie, nie.
Daj, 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 zostaw, zostaw włożone.
Już wiem, o co chodzi, no.
Wyciągnij trochę kawałek.
No.
No nie, włóż, no.
Tu.
Dalej, pchaj, pchaj. I tyle, poczekaj chwilę. I widzisz, co się tutaj dzieje?
No chuj to.
No nie, no bo jest, będzie krzywa, potem się zaciśnie i się chujowo to rozwiązuje. Zrób tak. Kurwa, no nie, brakuje mi. Podejdź, że to był krok, kurwa. Chodź tu.
No dobra, kurwa, chłopie, nie wiem, o co ci chodzi.
Widzisz? Żeby się zacisnęła tu, a nie tu.
No dobra, to wystarczy powiedzieć, że na górze.
No. Dobrze, kurwa. Pobiję go dzisiaj, kurwa.
Ja podziwiam. Nie, świetnie. Dobra, jest git?
Dobra, bajana, bajando.
Dobra. Już ten wszystko?
Teraz postawcie się na miejscu tamtej pani, która musiała was słuchać.
No, nie dość, wiem, powiem wam, że jesteście na filmie.
O nie.
Dobra, wszystko.
No. Ale dobrze, dobrze, że wiążecie się dobrze, no. <laughs> To ważne.
Po prawej, po prawej, nie tu.
Ja miałem kiedyś takiego kolesia, co się związał ze mną ósemką, pojechał ze mną na ściankę i kurde też się ósemką związał, także na lotny chciał iść. <laughs>
Dobra, jazda?
Jazda. To może nie wchodź na początku, co?
Staram się.
To możesz skręcić, Krzysiek, będzie chyba ci łatwiej. Na lewo.
A, tak, tak.
No, na lewo idź.
Tak, tak, bo ja bardziej tam tędy właśnie.
Kurwa, bo ja nie widzę w ogóle, dobra.
Dobrze mi zwróciłaś uwagę, bo bym się tam zapchał na tą przewieszkę.
Spinaj mnie.
Tam byś skakał w dół później już.
No, tam bym skakał, tylko że crashpada nie mam.
Się może tak.
Nie masz crashpada? Byśmy cię łapali, tutaj jest dużo chętnych do łapania.
Tak. Dokładnie.
Cześć.
Ej.
Cześć.